Joanna Gadzinowska-Szczucińska. Ludeczka, Plamka i worek na wuef. Skończyły się wakacje. Ludek i Ludeczka mieszkają razem z rodzicami i braciszkiem w dużym mieście, w wysokim domu na trzecim piętrze. Cieszą się na spotkanie z kolegami, ale chcieliby też, by wakacje nigdy się nie kończyły. Wakacje są przecież czymś zdecydowanie najlepszym. Co roku dzieci wyjeżdżają z babcią nad morze. W tym roku było bardzo ciepło, słońce aż parzyło, trzeba było zrobić przerwę w plażowaniu. Babcia zabrała ich do fokarium, gdzie gruby pan karmił foki rybkami. Jedna z fok, ta z białą plamką na głowie, podpłynęła tak blisko, że Ludeczka mogłaby ją dotknąć. Gruby pan powiedział jednak głośno: uwaga, foka może ugryźć. Dziewczynka mu nie uwierzyła. Dlaczego ta miła foka miałaby zrobić nam krzywdę? Zastanawiała się. Przecież ona wcale nie wygląda na gryźliwą. Ludeczka nazwała ją Plamką. Za rok może znowu spotkają się nad morzem. Gruby pan mówił o tym, jak dużo niebezpieczeństw zagraża fokom w zatoce. Mogą wplątać się w sieci, wystraszyć się motorówki, zjeść coś szkodliwego. Dobrze, że Plamka mieszka teraz w basenie, pomyślała dziewczynka. Przynajmniej nic jej nie zagraża. Pan wyjaśnił, że w fokarium foki nabierają sił, zdrowieją, odpoczywają jak na emeryturze. Kiedyś niektóre z nich powrócą do morza, bo to ich naturalne środowisko. W morzu mają swoich foczych przyjaciół i rodziny. Aż nastał wrzesień. Tak, wakacje były wspaniałe, pomyślała Ludeczka po obudzeniu. Pada, pada! Wreszcie założę nowe niebieskie kalosze i pelerynkę! Ucieszył się jej młodszy braciszek. Ludeczka wolałaby jednak, żeby świeciło słońce, bo wtedy chodzą do szkoły pieszo i po drodze kupują coś smacznego. Ale nie dziś. Dziś pojedziemy autem, mogą być korki i trzeba się pospieszyć. Usłyszała fragment rozmowy rodziców. Chwyciła reklamówkę na wuef, do tornistra wsunęła owinięte w świecącą folię książki i drugie śniadanie w plastikowym woreczku.
Mniam, dzisiaj z serkiem i szczypiorkiem, poznała po apetycznym zapachu. Mama wie, co lubię. W kolorowej pelerynie i kaloszach wyszła z domu. Deszcz kropił, wiatr unosił w powietrzu kawałek niebieskiej folii. Dokąd się spieszysz, woreczku? Zapytała Ludeczka. Leci do swojej woreczkowej rodzinki, zażartował Ludek. Faktycznie na wysokim drzewie powiewały już trzy kawałki folii. Biały i dwa zielone. Wyglądały wesoło, ale Ludeczka nie była pewna, czy podobają się ptakom. One na pewno wolą gniazda wśród liści. Dzieci przeszły przez podwórko i wtedy dołączył do nich tata. Najwidoczniej wracał z piekarni, ale zapomniał chyba swojego plecaka, bo bułki niósł w niebieskiej reklamówce. Zaczęło mocniej padać, więc przyspieszyli i szybko wsiedli do auta. Ach, w aucie było ciepło i sucho. Kropla deszczu spadła Ludeczce z kaptura, łaskocząc ją w nos. Dziewczynka kichnęła, zdjęła kroplę z noska i przyjrzała się jej. Kropla wody wyglądała jak diamencik. Wiele podobnych kropelek spływało po szybach. Bardzo się spieszyły. Pędzą do kropelkowej szkoły, gdzie uczą się, jak padać z nieba i odżywiać kwiaty, pomyślała. Tata włączył radio. Żółwie mylą worki foliowe z meduzami, które są ich przysmakiem. Zjadają je, duszą się i giną w męczarniach. Ludek spojrzał przestraszony na siostrę. Ona była już bliska płaczu. Słuchali dalej. Albatrosy natomiast mylą nakrętki od butelek z pokarmem i podają je swoim pisklętom. Kończy się to niestety równie tragicznie. Ludeczka była przerażona. Chciało jej się płakać. Ze wstrętem spojrzała na worek od wu efu. Nigdy już naprawdę nie użyję foliowej torby, powiedziała. Tata zawstydzony spojrzał na reklamówkę z bułkami. Ludek nic nie powiedział. Było mu bardzo smutno. Dopiero w szkole przypomniał sobie, że ze smutku zapomniał zabrać świeżą bułeczkę, którą kupił tata.
W szkole Ludeczka wciąż myślała o żółwiach i albatrosach. Gdy dzieci wyszły na boisko podczas dużej przerwy, koleżanki rozmawiały wesoło, wspominały wakacje. Ludeczka opowiedziała swojej przyjaciółce Felicji o żółwiach, albatrosach i plastikowych workach. Dziewczynki zobaczyły na szkolnym boisku kilka torebek. Postanowiły je zebrać. Deszcz przestał padać, ale wiało nadal i trudno było złapać wszystkie reklamówki. Nigdy ich wszystkich nie złapiemy, nikt ich też nie wyłowi z morza. Nawet gruby pan z fokarium nic chyba nie wymyśli, stwierdziła Ludeczka. Dziewczynka wyobraziła sobie plamkę pływającą w morzu obok plastikowych śmieci. Foczka była przerażona, worek zasłonił jej oczy. Ta myśl towarzyszyła dziewczynce do końca lekcji. Ludeczka wiedziała, że musi coś zrobić. Dla Plamki, dla jej rodziny, dla żółwi i albatrosów. Postanowiła pozbierać plastikowe worki w drodze do domu. Było ich bardzo dużo. Ludek, pouczony przez siostrę, pozbierał wszystkie worki na podwórku i przyniósł do domu pełen tornister reklamówek. Worków było chyba ze sto. Kolorowe folie leżały w korytarzyku, w kuchni i pod stołem. Czy to będą baloniki? Zapytał braciszek po powrocie z przedszkola. Nie, to niebezpieczeństwo dla żółwi, wyjaśniła Ludeczka, a my będziemy je ratować. Wtedy do kuchni weszła mama. Od razu zrobiła bardzo zdziwioną minę. Co się stało? Czy ktoś pomylił nasz dom z kontenerem na śmieci? Ludek i Ludeczka, przekrzykując się, opowiadali o swoim pomyśle. Schowamy je w szafie, w szufladach biurka, a, a może jeszcze w szafce na buty. Trochę uda się przechować na balkonie, tłumaczyły dzieci. Uratujemy dużo żółwi, a potem będziemy też zbierać nakrętki. One są mniejsze, zmieszczą się w kieszeniach, w, w wazonie, o, albo w kaloszach. Mama na pewno zrozumiała, bo zrobiła zatroskaną minę i po chwili zapytała. Czy w naszym domu zostanie trochę miejsca dla dzieci, które bardzo kochają zwierzęta i chcą je ratować? Czy będą tu mieszkały tylko foliowe torebki i nakrętki?
W tym momencie w głowie Ludeczki pojawił się pomysł. I dziewczynka czuła, że był to dobry pomysł. Przecież my ich wszystkich nigdy nie pozbieramy. One nadal będą produkowane w fabrykach. Możemy używać ciągle tych samych i nie brać ich ze sklepu więcej, wykrzyknęła. Możemy używać materiałowych, które kupiliśmy w fokarium, przypomniał sobie Ludek. Mama sięgnęła do wysokiej szafy i z górnej półki wyjęła nierozpakowaną torbę z naszytą foką. Potem zajrzała jeszcze do innej szafy i znalazła lnianą torbę bez obrazka. Tę torbę możecie ozdobić sami, powiedziała. Dzieci były zachwycone. Przez pół godziny każde malowało na torbie swój obrazek. <laughs> Sporo było przy tym śmiechu i tylko trochę sprzeczek, ale w końcu uznali, że torba jest skończona. Ludeczka namalowała żółwia w błękitnej wodzie, Ludek albatrosa z rybą w dziobie, a braciszek pirata, który wyławia z morza worki. Torba wyglądała rewelacyjnie. Tego wieczoru to nie tata czytał bajkę, ale dzieci opowiadały tacie o całym swoim dniu i powziętych postanowieniach. Do piekarni będziesz chodził z plecakiem, żebyś nie brał foliowych woreczków, wyjaśniła Ludeczka. A mama ma taką przypominajkę w kuchni i teraz kanapki będzie nam owijała w papier, dopowiedział Ludek. Tej nocy Ludeczce śniła się Plamka. Uśmiechnięta foczka pływała w czystym morzu i machała płetwą. Opowiadała, że spotkała swoją rodzinę i zaprzyjaźnione albatrosy, które już nie karmią piskląt nakrętkami. Teraz ich dzieci jedzą ryby i czują się wyśmienicie. W tym śnie Ludeczka pracowała w fokarium i gruby pan mógł wreszcie wyjechać na wakacje. Rano Ludeczka obudziła się wcześniej niż zwykle. Na szafce w korytarzyku czekało na nią drugie śniadanie zapakowane w papier z narysowanym małym żółwiem. A z kuchni uśmiechała się mama. Przy drzwiach wisiał nowy haczyk na torbę, którą wczoraj sami pomalowali. To był pomysł taty.
Tego dnia Ludeczka bardzo się spieszyła, powiedziała więc tacie i bratu, że poczeka na nich na podwórku, bo ma jedną pilną sprawę do załatwienia. Zbiegła z trzeciego piętra i na samym dole spotkała pana Edwarda, starszego sąsiada z pierwszego piętra. Dzień dobry, jestem gotowy, pożyczyłem tę najwyższą od dozorcy, powiedział pan Edward. Po chwili mieszkańcy budynku mogli zobaczyć pana Edwarda, jak wspinał się na drabinę opartą o pień drzewa. To był, Ludeczko, wspaniały pomysł. Szkoda, że wcześniej tego nie zrobiłem. Po chwili wysokiego drzewa nie szpeciły już foliowe worki, bo wszystkie trafiły do kontenera na plastik. A pan Edward postanowił wykorzystać drabinę i powiesił na gałęzi budkę dla ptaków. Przyda im się na wiosnę, ucieszyła się Ludeczka. W szkole Felicja zauważyła torbę z foczką. Jaka słodziutka! Czy to plamka? Zapytała przyjaciółka. Nie wiem, to chyba raczej jej koleżanka, ale plamkę namalowałam na innej, sama, odpowiedziała Ludeczka. Felicja też chciałaby mieć taką torbę. Namalowałabym sarenkę albo świstaka, zastanawiała się dziewczynka. Ale Ludeczki nie było obok niej, bo szeptała już coś do ucha pani Ani, wychowawczyni klasy. Pani Ania z uśmiechem pokiwała głową i potem wszyscy długo się zastanawiali, o czym rozmawiały. Dopiero na końcu lekcji pani Ania, trzymając w ręce torbę Ludeczki, powiedziała: Jutro przynosimy tylko farby i pisaki. Najpierw Ludeczka opowie nam o fokach i żółwiach, a potem sami ozdobicie materiałowe torby, które przyniosę. Hurra! Ucieszyła się klasa. Następnego dnia sala lekcyjna zamieniła się w pracownię malarską. Wszyscy mieli niezwykłe pomysły. Nawet pani Ania ozdobiła lniany worek. Gdy dzieci wychodziły ze szkoły, zauważyły, że na kubełku na śmieci ktoś napisał krzywymi literami: Czy na pewno musisz wyrzucić swój foliowy woreczek? Użyj go jeszcze raz, a potem jeszcze raz. <laughs> Ludeczka poznała autora napisu. Przy drzwiach czekał na nią jak codziennie jej brat Ludek i uśmiechał się zadowolony. Razem ruszyli do domu.
Wakacje się kończą, ale dzieci pamiętają, powiedział do swojej żony gruby pan w fokarium. W ręce trzymał kopertę, a w niej list. Po chwili podszedł do basenu, usiadł na jego brzegu i przeczytał głośno. Kochana Plamko, poznałyśmy się w lipcu, myślę o tobie i bardzo chcę, żebyś wróciła do morza, do swoich przyjaciół. Chciałabym, żebyś czuła się tam dobrze, nie zabieram już ze sklepów reklamówek, mam swoją materiałową torbę, na której namalowałam twój portret. Zrobiła tak najpierw moja klasa, a potem cała szkoła. Pozdrawiam cię serdecznie, Ludeczka. Pan Norbert, bo tak miał na imię gruby pan, skończył czytać i spojrzał na fokę. Zdawało mu się, że Plamka się uśmiechnęła.